Maria Glinka przyszła na świat 1 lipca 1943 roku w Warszawie. Była córką utalentowanej baletnicy Walentyny Olgi Glinkówny oraz Witolda Borkowskiego, baletmistrza Opery Narodowej. Już jako dziecko, podobnie jak jej rodzice, wykazywała żywe zainteresowanie tańcem. W wieku 10 lat rozpoczęła naukę w stołecznej szkole baletowej, gdzie osiągała znaczące sukcesy, które miały zaważyć na jej przyszłej karierze. Pod koniec lat 60. Glinka zdobyła tytuł mistrzowski, lecz postanowiła poświęcić się nowym pasjom. W świecie sportu zajęła się m.in. zapasami i judo, a krótko później zainteresowała się kulturystyką. Ćwiczyła w klubie TKKF Syrenka w piwnicy Hali Mirowskiej, szybko zdobywając uwagę prekursów tej dyscypliny sportu. Stanisław Zakrzewski, redaktor, nazwał ją niegdyś czołowym kulturystą polskim w latach 1960. W swojej drodze do sukcesu Glinka zdobyła liczne nagrody, w tym aż 3 tytuły Mistrza Polski. Mimo sportowych osiągnięć, w latach 60. rozpoczęła karierę aktorską. W roku 1968 uzyskała dyplom w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Warszawie, co otworzyło jej drzwi do występów na scenie i przed kamerą. Jej talent zachwycał widzów, a jej występy w Teatrze Komedia, Teatrze Dramaturgicznym, Teatrze Nowym oraz Teatrze Ateneum były doceniane przez krytyków. Z czasem Glinka stała się rozpoznawalna z ról filmowych i serialowych, jednak nigdy nie osiągnęła takiej popularności w Polsce, jaką cieszył się w Stanach Zjednoczonych Arnold Schwarzenegger. Artystka, z uwagi na swoją wysportowaną sylwetkę i muskularną budowę, często porównywana była do amerykańskiego aktora. W swoich wypowiedziach zdradzała jednak, że miała trudności z odnalezieniem się w czasach, kiedy w polskim kinie królowały postacie garbatych, chudych, skomplikowanych mężczyzn często nazywanych życiowymi nieudacznikami. Mimo tej konwencji, Glinka odgrywała swoje role z pasją i zaangażowaniem. Do końca swojej kariery pojawiała się w popularnym serialu Klan, wcielając się w postać rehabilitanta Ryszarda Lubicza. Zmarła 23 czerwca 2008 roku na raka trzustki. Diagnozę usłyszała zaledwie 2 miesiące przed swoją śmiercią, co szokowało zarówno jej bliskich, jak i fanów. Ciekawym jest, jak brzmiałoby życie Marii Glinki w innych okolicznościach. Jakieś ciekawe tematy związane z jej twórczością, które można by jeszcze zgłębić? Niech pytanie o nie pozostanie otwarte.